Cześć moi drodzy, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w LEGO Harry Potter, Potter lata jeden cztery. Dajcie, moi kochani, znać, czy gra nie jest za głośno dla was. Jeżeli tak, to e, słuchajcie, ja tu spróbuję jeszcze poustawiać to wszystko. E, dajcie mi sekundkę, ciut to zmniejszę. No i powinno być wyśmienicie. Zaczynamy, słuchajcie, nową grę. Gra jest niestety po angielsku, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Piecyk wyłączam, bo jest mi zimno bardzo. I lecimy. Zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, z moim polskim komentarzem na pewno urozmaicę wam tą rozgrywkę. No i przejdźmy do filmiku, co tu się wydarzy ciekawego. Lata jeden cztery LEGO Harry Potter. Dodam, że to jest kolejny tytuł, który pojawi się też na moim kanale drugim, Brot Lego. Ten kanał jest poświęcony tylko i wyłącznie grom LEGO. Link do niego jest w opisie i tam też gramy sobie na sto procent różne wolne światy. No ale o tym porozmawiamy za niedługo, na razie zobaczmy tutaj. Ojej, no to wejście smoka na skuterze, nie? Do potoka. Co on tutaj ma ciekawego? No dziecko, tak? Wręczył. Uuu, i to Harry Potter, portfel. Ojejku, jak to obsługuje wszystkich. Jakiś list z Hogwartu, proszę bardzo. <laughs> Ile listów dostali? <laughs> Widzę, że same listy, już się nie mogą od nich uwolnić. Wszędzie listy. Z Hogwartem. Z pralki, w pralce. W... <laughs> O Jezu, wszędzie, a ci jedzą sobie bez niczego. <laughs> O, Harry Potter! Dobra, patrzcie nawet na wycieraczce. Na litość boską, to strasznie tego dużo jest. Widzę, że uciekają od tego. Wszędzie uciekają, żeby ich tylko nie znaleźli. No to ładnie. Mamy tu całe miasto w Wielkiej Brytanii.
The Leaky Cauldron. The Magic begin, be, begins. Słuchajcie. Tu możemy przerzucać charakter z postacie, tak? Zobaczmy. Słuchajcie, będziemy sobie zbierać tu różne rzeczy. Patrzcie, no to jest... Ojejku, co to jest to H? Turlanie się. Okej, a gdzie mamy tutaj uderzenia? Zaraz sobie po... Słuchajcie, to posprawdzamy. Widzę, że Harry za bardzo nie może tu... Aha, rozumiem, czyli ten... Aha, czyli w taki sposób, rozumiem, będziemy niszczyć te przedmioty. No, ciekawe. No dobrze. Hm. Okej, prze-, przerzućmy postacie. Same can use magic to lift object. Press K to switch the e, Hagrid. No dobra. Hold G to cast Lavius. Aha, rozumiem. Rozumiem, czyli na razie mamy taki samouczek. E, objects to the, e, carry, czyli mamy przenieść ten przedmiot do highlighted place, press J. O, czyli tutaj, tak? Super. Aha, czyli my tak w ten sposób możemy te przedmioty niektóre niszczyć. Rozumiem. Aha, i to nie wszystkie, z tego co widzę. Patrzcie, tu był ukryty niebieski pieniążek. No dobrze. Dobra. No i wychodzimy, słuchajcie, stąd. Czyli możemy też budować różne obiekty, tak? Za pomocą różdżki. Tutaj serduszka też dostajemy. Fajnie. Fajnie to wygląda, słuchajcie, lecimy w takim razie.
Go ułożyć zapewne. Stąd dostaniemy lodzika. Jeszcze kwiatek nam jest potrzebny, który jest tutaj. Jakiś wywar tutaj ugotujemy. No jak widzicie, który pozwolił nam przejść do tej strefy. Okej, możemy poukładać te książki na swoje miejsce, prawda? Tak porozrzucane. O, dziękuję. No i co, lecimy dalej w takim razie. Tutaj wszyscy stemplują coś. Aha, jak widzicie, tu mamy jakieś różne...
No właśnie, on jest silniejszy. Okej, teraz zmienimy postać. Co my tu narysujemy? Jakieś wrota zapewne. Some paintings will respond to your actions. Try waving at this. O proszę. <laughs> No i super, możemy przejść dalej. Wow, jaka kolejka tu będzie. I fru! Wow! No super, moi drodzy. Możemy się poczuć jak... A, to już koniec? Myślałem, że dalej pojedziemy. Dobra. Aha, rozumiem. Dobra, weźmiemy sobie to. Okej. No i teraz możemy sobie otworzyć te wrota od razu. Co to? Jakiś skarbiec? Ło, ile pieniędzy! Pieniążki! Jaka muzyka. Uuu. No dobrze, to lecimy dalej. Dobra, musimy tu coś złożyć. Ale tu jest strzałka. Okej.
Hmm, ciekawe. Dostaniemy jakąś różdżkę. No i super, subcio. O, i jest kapelusz. No i teraz jesteśmy prawdziwymi czarodziejami. No i moi drodzy, udało nam się ukończyć ten poziom. Bardzo się cieszę. No, przejdziemy sobie to oczywiście na sto procent, jakby nie było. Prawdziwy czarodziej. Na sto procent sobie to przejdziemy, nie martwcie się. Ja już was teraz zapraszam na kolejne odcinki. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał. No i słuchajcie, zapraszam was też na kanał Brot, Brot Lego, Lego Brot. Tam będzie też, słuchajcie, lego Harry Potter. A tymczasem, no co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć moi drodzy.